Siemanko, witam was wszystkich z tej strony Adam.
I tata.
Także witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Q and Tata.
Ej.
<laughs> Jedziemy z pierwszym pytaniem.
Adam, stresowałeś się przed pierwszym filmem?
Proszę bardzo, zobaczcie mój pierwszy filmik i sami ocencie, czy się stresowałem. Siemanko.
Say what?
Dzięki łapkom w górę i pozytywnym komentarzom będę te filmiki wrzucał częściej, więcej i żeby było... Kolejne pytanie. Czy tata umie stać na rękach?
Tak, stoję na rękach, chodzę na rękach i moim rekordem życiowym przeszedłem całą halę sportową spod jednego kosza, czyli spod jednej linii do pod drugiego kosza.
Sportową. czterdzieści pięć metrów. Około czterdziestu metrów.
Myślałem, że mi nadgarstki później podpadają, bo trochę jednak to, to nie jest takie naturalne chodzenie na rękach. Tak, ale jak najbardziej. I zaraz wam pokażę, tylko muszę mikrofon ściągnąć.
Patrzcie teraz, sztuczka. Tadam! Tata stoi na... Tato, co ty, nie wygłupiaj się. Ja pierniczę. Tato, czy otworzysz swój kanał na YouTube?
<laughs> Ja mam od dawna. O.
Wszystkie śmieciowe filmiki wrzucamy na taty kanał.
To znaczy z początku tak było, śpiewaliśmy, Adam się wstydził wrzucać to na swój kanał. To wszystko leciało na mój kanał i ja później próbowałem nagrywać takie tam, jak wytapetować, jak uszczelkę w drzwi założyć, takie majsterkowe poradniki, ale zaprzestałem, ponieważ zajęliśmy się tym kanałem.
Poradniki.
Ja nie mam czasu na tamto już.
Tak jest, także jeśli chcecie tata Adama czterdzieści pięć, wbijajcie.
A to chyba wszyscy wiedzą.
Kolejne pytanie. Nie wiedzi. No, nie wiedział.
Czy spotkało was coś, co zmieniło lub wstrząsnęło waszym życiem?
Generalnie wydaje mi się, że kanał, nasz kanał aktualny mógł zmienić w naszym życiu i to mega sporo.
Generalnie casting w Poznaniu na pewno dużo zmienił, bo od tego się wszystko zaczęło. Koncert Metalliki w nagrodę za ten casting, co wygraliśmy. No, przeżycie nie z tej ziemi. Hotel Sheraton, jak byliśmy na... To się nazywało?
Gala Twórców dwa tysiące piętnastego.
No. Także naprawdę tych rzeczy troszeczkę już się nazbierało i to wszystko...
I to jakoś wpłynęło na nasze życie, więc tak to wygląda.
Tak, tak, zdecydowanie tak.
Jedziemy z kolejnym pytaniem. Jak długo będzie trwał wasz kanał?
Do, do końca świata jeden dzień dłużej.
Yy, na razie końca nie widać, <laughs> więc subskrybujcie!
Po prostu nie wiem, no jak, jak już o, o lasce będę chodził, to, to może przestaniemy, ale <laughs> póki co to jeszcze nie mamy zamiaru.
Kolejne pytanie. Jak tego? Yy, kolejne pytanie. Czy będzie jakiś challenge? Tak, challenge. Jenga challenge. Zapraszamy do... Tutaj macie, yy, tutaj macie adnotację. Włączcie adnotację i zapraszamy do Jengi challenge. Kolejne pytanie.
No ale to ona by...
Adam, masz prawo jazdy?
Tak, Adam ma prawo jazdy.
Kolejne pytanie. Chcielibyście się przeprowadzić do większego miasta, na przykład Warszawa? Pozdrawiam. Pozdrawiam Wiktorię.
To znaczy na razie jeszcze Adam musi skończyć technikum, a później A później zobaczymy.
Szkołę.
Może się przeniesiemy do Warszawy.
Prawdopodobnie jak wszystkie plany pójdą zgodnie z planem.
Nic mnie tu nie trzyma.
To było bardzo logiczne. Także pójdziemy.
A w Warszawie jest więcej kobiet, może uda mi się jakąś znaleźć.
Pojedziemy. Piszcie do taty, Jacek Bejmert na Facebooku. Piękne włosy, młoda dama. Ej, ej, dobra.
Młody duchem.
Jak ja przystojny. Dobra. Tata ma po mnie krew oczywiście, żeby nie było, że na odwrót. Taki brzydki.
Tylko nie, nie piszcie mi poniżej dwudziestu lat, bo ja lubię dojrzałe kobiety. Tak, żeby nie było. Najlepiej powyżej trzydziestu.
Pokaż klatę, pokaż klatę.
Tanie. To było sucho klata.
Kolejne pytanie. Czy lubicie, jak podchodzą do was ktoś i prosi o autograf?
Dobra. Dobrze, przetłumaczmy to na język polski, czyli czy lubicie, jak do was ktoś podchodzi i prosi o autograf?
Generalnie autograf, albo zdjęcie, albo cześć Adam. Znaczy generalnie to jest większość sytuacji, gdzie ktoś podejdzie, o cześć Adam i pójdzie dalej.
Tak, tak.
Albo z daleka, cześć Adam i pójdzie dalej. A
Także nie jest to w żaden sposób na razie uciążliwe dla nas, także lubimy.
mega.
Nie odmawiamy absolutnie, nie bójcie się podchodzić, nie gryziemy, a sprawia to na pewno dwóm stronom trochę przyjemności.
No. Pozdrawiam y, chłopaka i małą siostrę chłopaka, którzy bali się podejść, ja im pomachałem. Pozdrawiam was, jeśli to oglądacie.
To ja też wam pomacham.
Czy Adam też będzie nagrywał ze swoim dzieckiem, jeśli będzie je miał? Tak szczerze, prawdopodobnie ze swoim dzieckiem nie będę nagrywał y, filmów, bo ja mam inne plany na swoje życie niż tylko YouTube albo jakieś takie. Raczej będę miał wtedy inne utrzymanie i nie będzie mnie ciągnęło do nagrywania filmów z dzieckiem, ale może zobaczymy.
A ja powiem, że dużo lepiej mi się nagrywało, jak Adam miał piętnaście lat i był tego wzrostu.
Życie pokaże.
I... A teraz jest za poważny, to, to już nie jest to samo. Ale jeszcze się powygłupiamy trochę.
<laughs> Jest głupi jak but. Czy Adam i Tata grali kiedyś w Counter-Strike Global Offensive?
Mm.
Yy, link do mojego Steama macie w opisie, wysyłajcie mi kostki, skrzynki i kluczyki. Ja gram w C S A, mam orła, a tata nie wie, nawet nie zna zasad.
<laughs> Nawet nie mam pojęcia, co to jest, także niech będzie.
Twoja kolej. Nie no, to, ale...
Nie no, byłem na I M ie, ale po piętnastu minutach wyszedłem, bo ja w ogóle zasad tej gry nie znam, także ja nie wiedziałem, o co tam chodzi, kto z kim gra i o co, także...
No. Wtedy, jak tata był, to tata widział Fnatic na żywo, który grał w finale z Lumino chyba City, coś takiego to było. Więc...
A ja nie wiem, o czym on mówi.
Więc tata takie gwiazdy widział, tata nawet nie wie kogo.
No dobrze, no widziałem tych, tych versusów, tak, też.
Versus Adam versus tata.
Nie, jak oni tam? <laughs> Tak?
Adam Virtus tata.
A, wi- Virtusów widziałem.
Aż się oplułem. Dobra, więc jeśli wam się Q and A podobało, pytania wzięliśmy z...
Mm.
Z fanpage'a.
Taki <laughs> fanpage'a.
Pytania wzięliśmy z fanpage'a.
Zapraszamy do lajkowania fanpage'a i tam piszcie pod postem, który będzie dotyczył pytań, pytania do nas. Adam, gdzie twoja mama? Coś tam. Adam, ile masz wzrostu? Ile macie lat? Zapraszam do pisania takich pięknych pytań. Na, na, na.
To znaczy, albo obejrzyjcie sobie poprzednie Q and A, tam naprawdę już wszystko było chyba na nasz temat powiedziane.
Nawet ile mamy łącznie lat, czyli subik, łapka i komentarz.
Łapka i komentarz bardzo mile widziane.